Dostałem pytanie, jaki jest cel funkcjonowania grupy Łódzkie Drogi na Facebooku, która się kiedyś tam zawiązała. Grupa stworzyła się zupełnie spontanicznie. Jak gdyby nie ma jakiegoś celu, o który walczy konkretnego, czy jest to zbiór ludzi zainteresowanych tematyką komunikacji w mieście, zagadnieniami drogowymi w Łodzi i służy wymianie myśli. Niestety, jak gdyby w pewnym momencie ta grupa jak gdyby stworzyła pewną, znaczy podzieliła się też, powstała jak gdyby druga grupa na Facebooku ludzi o innych poglądach i te poglądy się bardzo spolaryzowały. Ta dyskusja jest teraz niestety bardzo utrudniona między tymi grupami, a szkoda. I ludzie spotykający się na łódzkich drogach nie tylko dyskutują o tym, co się dzieje, o planowanych inwestycjach, czy o pomysłach na Łódź, o tym, co należy poprawić, ale nawet tak bardzo, że tak powiem, spontanicznie padają pytania, jak dojechać z jednego miejsca do drugiego miejsca, czy ostrzegają się o aktualnych problemach drogowych, o tym, gdzie są korki, o tym, gdzie się coś wydarzyło, co ma wpływ na komunikację. Więc jak gdyby ten wachlarz zagadnień grupy jest bardzo, bardzo, bardzo szeroki. Wszystko, co związane z komunikacją drogową planowaną w przyszłości, z teraźniejszości, a nawet również wspominki tego, co było.